Ja pewnie może dam radę nabić.
Ale powiem wam tak.
No.
Synek by nie mógł grać na tym trybie z tego względu, że on tylko na Mirage'u umie grać.
No nie.
No tak.
A na tym trybie trzeba banować Mirage'a, bo za bardzo znana mapa jest.
No dlatego właśnie ci mówię.
Dlatego mówię ci, że Senator tylko na Mirage'u potrafi grać. Jakbyś mu dał Inferno czy coś, to nie potrafi grać.
T-side.
No i Popo nie żyje. Ale Popo ma takie, nie wiem, aima na te pistolety.
Kurwa, jak head. Kur...
O!
Okej, to ja się cofam.
Plecy?
No, powiem ci tak.
Lecę? Najmniej. Kogo chcę masz na plecach? A.
No nie, no gościu śmierdzi. Znaczy wiesz, no. Jest możliwe, że on tak dobrze strzela z tego pistoletu, ale no. Przy wychyleniu od razu takiego hena walić. O! Lisek strzelił.
Został tylko ten. Popo.
Popo? No to zginie Lisek. <laughs> O!
O!
<laughs> Był cały zjarany. <laughs> HP miał. <laughs> Wystarczyło raz trafić, kurwa.
O! Tak być nie będzie, zabili mnie.
Daj kropek z tą bombą stoi pod balkonem. <laughs> Kropek, ty się rusz!
Niemożliwe to.
<laughs> Bo senator...
No stary, no.
Wiesz dlaczego? Bo senatora nie ma.
Gramy Mirka.
Tak, to jest to.
<laughs> To jest powód. Jakby senator...
Gramy Mirka.
To drugi powód też. W sumie to drugi powód też. Też dobry.
Popo nie żyma. Co ja powiedziałem? Żyma?
Tak. Że nim. Że Rzyma.
Nie żyma, <laughs> nie żyje, miałem powiedzieć.
Nie Rzyma, co jeszcze gorzej.
Popo nie żyje, miałem powiedzieć. Nie, nie żyma.
<laughs> Powiedzieć potem. A, miałem powiedzieć Poponi Rzyma. <laughs> Kurwa, powtórzyłeś to samo.
Nie, powiedziałem Popo nie żyma, a miałem powiedzieć Popo nie żyje.
No tak, ale powiedzieć dwa razy. <laughs> A, walny. Drugiego.
Plecy.
Leć tam, Kopek. No.
Tej się kręci. <laughs> Tak.
<laughs> Kropek!
Uspokój się.
Ich. Bo jeszcze... Ej, właśnie, Kopek, chodź tutaj zagramy w papier kamień nożyce. Jestem taki ostry.
Czy my praktycznie wygramy każdą rundę to?
Kłemis. <laughs>
A psy.
A ja zrobiłem też tam kolesia.
Dobra, zobaczmy ludzka, bo ludzka ma mało, to coś się wziąć.
No gdybyś szybciej zginął, to byś zobaczył, że jak za WP zrobiłem.
Ło.
Ło.
No i już jest w dupie.
No i tak na odcinku.
No nie, słyszę coś takie. Chyba mam zeszło tego snajpa.
A został popa?
O!
Nie, Oliwier.
Jeden ze snajpą jest na A, drugi mi leciał bokiem.
I Oliwier i Popo.
Znaczy tyłami.
Został ci Popo.
Zapierdzielaj na B. Znaczy nie zobaczy chyba. Może awkiem jest?
I ogarniać ci ty.
Może. Jeszcze pacha koła.
No Popo.
Masz z góry go. Nie, jednak.
Nie, dobra. Brawo.
A. Fuck, teraz nie pójdę, bo wcelował się.
Jeden z AWP nie żyje, jeszcze drugi jest AWP. Ja jestem. Jak ja mam dobre przejście? Skropek zabił, zginął. I przyszło na tego, który zabił.
Coś nie są chyba.
Kurwa, nie zostawili mi nic. Wjechali jak do siebie. I idę na kanapę do spania. Kurwa, nie zdążyłem na się spać.
Dzisiaj to jest bardzo dobry dzień do grania. <laughs> Ej, słuchaj tego. Filip Reiter, nie?
No.
Informował, że choruje na depresję od czasu, kiedy youtuber Gargamel nagrał o nim film, który doprowadził do fali negatywnych komentarzy pod adresem prezentera. Oj Gargamel, oj Gargamel, niszczysz ludziom życie.
Kurwa, jeszcze chciałem namierzać na niego. Ja wolę. Już chciałem na niego namierzać.
Czy my wygraliśmy całą połowę, kurwa?
Tak!
I to? Tak.
I to się nazywa odcinek. Rush B! Idę na chuj. This is good match, Rush B! Go! You're welcome.
To raszujemy ich?
Good team, yeah. Yes! Yes, rushujemy. I love you too! On nie słyszał, czy co?
Wow.
Jak ja mu strzeliłem heada? Kiedy ja tego nie zauważyłem.
Kanały zobacz.
Nie ma. Ale jest. To co? Słyszałem go na A.
Idź w prawo, idź w prawo.
Jest w apartach.
Albyście mieli bombę. O ja.
Już na dole. Kopek.
W lewo. Lewo, lewo, lewo. No.
Kurwa, nie ma go. Ty, gdzie on jest?
Był tu.
Chodź tu.
Bombę zabrał.
Go B, go B, go B.
Podkłada. <laughs> Good team! Good job! Yeah. Już włączyłem nagrywanie, już lecimy. Już, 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 już nie pamięć. Już, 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 już.
Lecimy!
Kurwa. Delta mi nie działa. To tak.
Oła!
To musiało zaboleć.
A, mojego skauta wziął. Na tyłach chyba gdzieś jeden jest.
Widzę bardzo dużo.
W końcu zrobiłem blonko.
Dobra.
Ten żółty nie potrafił go zabić, serio. Przez niego kurwa zginąłem.
Czysty. Cześć, cześć.
Brawo, Kopek. Kopek dokończył. Dokończył robotę.
No mógł zaplantować ten, no. Chłopanie.
Nie. Jeszcze jeden będzie no tu na dole. Nie wychylaj, nie wychylaj, nie wchodź. No słupa. Za tobą.
Mam 5 HP.
A tu ja wupa.
Było widać go przez ten.
Jeszcze jeden jest.
Uważaj! Bierz bombę i spierdzielaj na A.
Na B chyba.
No na B.
Kopek, ty się coś się myli się.
No nie wiem, co mi się dzieje, kurde.
Z BA myli, kurwa. No go dobrze się ukryj. Banan.
Cholera, nie wytrwam.
Wow!
Ulala, bierz tą mapkę.
Widziałeś to, pan?
Ejsi!
Kontencing!
Co żem zrobił?
Wiesz, dlaczego ty to zrobiłeś? Bo nagrywasz.
Tak, to jest to.
<laughs> To jest to.
To jest to.
Ja nagrywam, ty nagrywasz, już wygrywamy.
Ale poleciało. No.
A jaki ty masz celownik?
Zobacz sobie. Jak zginiesz, to sobie zobacz.
To znaczy, że mam misję zginąć, żeby zobaczyć twój celownik, tak?
Jak zginiesz, ja będę żył, to sobie zobacz. Dobry gracz.
No skąd wiesz, że to Polak?
Nie wiem.
<laughs> Dlaczego powiedziałeś o niego po polsku, kurwa?
Bo mogę. Kto mi zabroni? <laughs>
Ja mam kaktusy.
Masz kaktusa?
Czemu fioletowy awk?
Ja mam bombę, także chodźcie do mnie.
Zrobię ci mu kółko, więc...
Tiger, czekaj.
Dwóch zawsze robi plecy jak coś.
Idziesz tam?
Idę.
No. Nie muszę pisać chyba zawsze.
To dwójka Gemena.
I heady mi wali, że nie wiem.
Tam jest dwóch u ciebie.
Ma taki...
Jeszcze na...
Ja mam bombę.
No, idź na teraz, idź. Teraz Kropek, zrób to. Zrobisz to, ja wierzę w ciebie.
To się kameruje, pamiętaj.
Wiesz, gdzie się schować? Wiesz gdzie, nie? Tak, właśnie.
Pamiętaj, to się kameruje.
Dobra, cisza, cisza.
Wystarczy, że jednego zabiję.
Party słyszałem?
Tak.
Tak. Brawo! Jak to?
Dobrze, że zachowałeś po 90.
Kropek mnie wyprzedził. O nie! To jest te A, że obrażenia?
O nie, o 8 obrażeń. <laughs> O nie.
O nie.
Jesteśmy zgubieni.
Jesteśmy zgubieni. <laughs>
Ale dobra, aż mi poszedł.
Cholera.
Uratowałem. Aż B.
Nie, on też jest.
O, wow, wow.
Jeszcze jeden będzie od banana. Nie da rady. Będzie uciekać. Da. Jeszcze na czółko.
Tiger, jak to się stało?
Co?
Myślałem, że ty masz 15, 16 kili. Dlaczego masz 15?
A to
<laughs> No myślę, że ty masz 15, 16 kili, a ty masz 15.
16 kili miał, jak patrzyłem ostatnio. A ma 15 teraz.
Steam go oszukuje.
Weź no. Nie dość, że mnie skamował, to jeszcze...
<laughs> Skamowuje na zabicie.
No rush B, suka blie.
Rush, rush, motherfucker! Do bomby! Rodzić bombę!
Wychońcie. Nie wiem, dlaczego wy o tak odbiegacie.
Bo ja go szukam.
A, został jeden.
Nie wiem, nie. <laughs> Na T-spawnie był.
Ja sobie wezmę kacza może.
Ej, co jeden? Przecież ja teraz 16 dopiero? Co? Miałem tu 2 kile.
Nie, bo tam to ci ukradłem. <laughs>
Nie.
Że nie zauważyłeś. Że co mieliśmy razem.
To moje P90 będą kradli?
No.
O nie. O.
<laughs> Kopek, popatrz na mnie. <laughs> Myślimy chyba o tym samym.
Ostatnia? No to ostatnia.
To będzie wiedzieć, wtedy leci.
O?
Kopek, kurwa! Tak, ja popatrz na niego.
No co ostatnia?
<laughs> Tak, ale... To, że ostatnio to jest znaczy, że szmata. <laughs>
Nie, ty zły człowieku. Tak. Tak, to. Pałata sobie.
O, przeładować nawet nie muszę.
Idzie. O kurwa. To są radę. Się spodziewał po kropku.
To już ustalone. To wyłączyć. Nie ma nikogo?
Oj, oj, oj.
Lol nie żyje. Uważaj, tak jak tam...
No ja wiem gościa, co tam był.
Mówiłem, uważaj.
Jeszcze jeden w apsach przechodził.
Tak, kurwa. O, M-kę miał.
Takie reporty robi.
<laughs> To jest twoje marzenie, tak?
No. Ja bym mógł siedzieć sobie tutaj jako admin, kurwa, banować.
Pisał.
Tak, ale czekaj, rzucę.
To OP?
Najwięcej zabójstw? Jednego zabiłem tylko.
Może się poddamy? Zabili?
As asów. Znaczy, o!
Najlepszy gracz.
Silver 5!
As, as.
W końcu powiem rekord silverów. Silver 5 mam.
O, emeczkę dostałem.